Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam przypomnieć o naszym kremie przecudownym enbelett. Jest to krem budyniowy. Kremów budyniowych na rynku mamy mnóstwo i sami dobrze wiecie, że na pierwszy rzut oka wyglądają bardzo podobnie tuż po zamieszaniu. Smak, kolor, waniliowy zapach, ale liczy się finał, czyli to, jak ten krem wygląda już po zaaplikowaniu na naszych słodkościach. Tutaj na przykład mamy przepięknie wyłożony na tartoletkach. On zachowuje przepięknie swoją konsystencję, cały czas wygląda apetycznie, nie opada. Możemy go również dodać na przykład do wypiekania serników. Tam pełni taką rolę, że utrzymuje konsystencję, a po wypieku sami dobrze wiecie, że z sernikami jest czasami taki problem, że one gdzieś tam sobie opadają i pękają z góry. Tu macie pewność, że po dodaniu do sera podczas mieszania jakość sernika będzie zawsze doskonała, jak i całej reszty produktów, gdzie zaaplikujecie nasz krem enbelett. Polecam serdecznie, zapraszam do kontaktu. Cześć!